Nie mów. Siema, siema, dzisiaj oczywiście W F Games. Oczywiście subujcie mój kanał, lajkujcie moje wszystkie filmy. No i dzisiaj będziemy wbijać Tika. No i gramy na solówie. I dzisiaj wybierzemy sobie postać rzucającą. No bo w końcu Tik jest obok postaci rzucającej. To, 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 to znaczy to jest postać rzucająca. No a więc zagramy sobie jedną solówę, aby wbić. Aby wbić po prostu. No i no i po prostu no gramy. Tutaj widzę. Ja nie pójdę na środek, bo jakby ja się boję, że zginę szybko na tym środku, a tu chodzi, aby wbić te minimalnie pięć puch, aby przynajmniej. Tutaj widzę Franka, no to dobra. Dobra, i ra, raz dostał, raz dostał. Dobra. O kurde, o kurde. To chyba jest koniec. I jeszcze tą bombę. Ja, dostał bombę. jedenaście cubów ma gość, dobra. Jeszcze raz gramy. Jak się nie uda, to... Dobra, nieważne, gramy. Żeby wbić te puchy. E, czy gość stoi? Dobra, jej! Nie! Gościu, dlaczego ode mnie uciekłeś? Ja miałem cię już zabić. Dobra. Mamy dwa. Tutaj może sobie porzucamy. Tutaj widzę, że bot... A? Co? Dobra. Dobra. Jak mi dzisiaj źle idzie. Kolejna jedna pucha. Się kręcę. Naprawdę słabo, słabo, ale no, dalej gramy, dalej gramy. W ogóle najpewniej niedługo się pojawi odcinek specjalny. Nie będę wam za dużo zdradzał na, na nim, co będziemy robić, ale to będzie, od razu mówię, taka rzecz, no, bardzo ciekawa. No i tutaj widocznie gość się zatrzymał i bot nie zdążył go jeszcze załapać. I dobra, dlatego mamy pięć cubów, siedem zadymiarzy, sześć już. Tutaj widzę gościa, no spoko. Nawet może, może, dobra, kurczę, no, dobra, dobra. Raz dostał ode mnie, kryty atak, tak, dobra. Dobra, win z nim, dobra, ale musimy zrobić heala. O kurde, no.
Pięciu Q... Dobra, nieważne, nie będę... Ośmiokubowy gość. Nie będę tego komentował. Jak ja jestem w to pro. Nie no. To znaczy nie, no pierwsze dwie areny, dobra. Rzucamy tu bombę. Proszę. No jeden hit z bomby. What? Dobra, to musi być win arena. Wiem, że gość będzie się kampił, bo wiem, że to jest chyba ból. Ja napiszcie w, napiszcie w komentarzu, czy to jest ból. Zanim jeszcze obejrzyjcie, obejrzycie. A nie, dobra. Tu gość jest, no ale dobra, sorry. Sorry typie. I mamy tego nowego naszego zadymiarza. dwanaście cubów. Tik! Wreszcie. Ta legendarna chwila. Jest tylko taki jeden moment na tym koncie, jak się wbija tego zadymiarza. Nie. Ósmy w alei pucharów i zagramy sobie jeszcze jedną arenę tikiem. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak, jak skończy się nagrywanie, to po prostu zrobię nowy odcinek, bo mogę nagrywać maksymalnie pięć minut. A więc tak. Dobra. Dla mnie to jest dobry zadymiarz. Dobra. Masz, a masz, a masz. No dobra, mi się wydaje, że jest lepszy od, e, od właśnie Dynamike'a, a, ale chciałem bić, wbić sobie trochę rangi na, dyma, na Majku, a więc tutaj główka, moja głowa zaraz cię dopadnie. Tik, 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 tik. Giniesz ty, tik, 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 tik. I to w mig, tik, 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 tik. Nie ma szans. <laughs> Nie no, ale jest taki rap. Jak wejdziecie sobie na taki kanał, oglądaj jeśli chcesz. Wiem, że tam jesteś.